Skoro już załatwiłeś swoje sprawy, czas się odwdzięczyć.
Radowid nie lubi czekać, co?
Nie lubi. Pójdziesz z nami. Okręt jego królewskiej mości Oxenfurt Tretogor, perła redańskiej floty. Dzisiaj już wycofany ze służby.
Ładny statek.
Zanim wprowadzę cię na pokład, zostawisz tutaj broń. Za mną. Ten okręt został ufundowany z darów szlachcianek. Panie z najznamienitszych rodów oddały swoją biżuterię.
W spontanicznym akcie patriotyzmu?
Włóczęga bez domu nie zrozumie, czym jest miłość do ojczyzny.
Tacy jak ty to tylko choroby przenoszą, dyfetyzm i dezercję.
Jesteś.
Czego ode mnie oczekujesz, królu?
Nigdy nie lubiłeś owijania w bawełnę. Chcę, żebyś znalazł dla mnie Filippę Eilhart. Swego czasu kazałem wyłupić jej oczy, ale ślepota zdaje się jej nie przeszkadzać. Moi łowcy wykryli, że pani Eilhart przebywa w ukryciu na wschód od Oxenfurtu. Wejście do schronienia obłożyła czarami, więc dostanie się do środka jest problematyczne. Wierzę, że tobie się uda. Przyprowadź mi ją. Żywą.
Filippa Eilhart. Czego ona tu szuka?
Podejrzewam, że próbuje dotrzeć do dawnych przyjaciółek i odbudować lożę. Być może chce się na mnie zemścić. Pani Eilhart jest bardzo wytrwała. Czasami wspominam lekcje, których mi udzielała, gdy byłem dzieckiem. Pamiętam jej nauki. Pamiętam kary, które wymierzała. W swoim okrucieństwie zawsze była subtelna i cierpliwa. Wyłupiłem jej oczy, ale nadal jest bardzo niebezpieczna, więc miej się na baczności.
Skoro Filippa ukrywa się korzystając z magii, powinieneś posłać za nią czarodziejów.
Zgodziłem się na odbudowanie kapituły i co mi z tego przyszło? Czarodzieje przy moim boku to miernoty i tchórze. Gdzie im do takich osobowości jak Eilhart, Lozentil czy Marigold?
Masz do dyspozycji łowców czarownic.
Ty jesteś najlepszym łowcą czarownic. Dowiodłeś tego w przeszłości. To ty pokrzyżowałeś plany Sheali de Tancarville i Filippy Eilhart. Chcę, żebyś dokończył, co zacząłeś. Udaj się w góry i przyprowadź do mnie Filippę Eilhart.
Okej, moi drodzy, już jesteśmy. Okazało się, że nie miałem włączonego mikrofonu. No cóż, bywa.
Zaraz się zatrujesz.
I tak w sumie nie powiedziałem, co będę robić w odcinku, bo gdyż zostaliśmy zaatakowani straszliwie.
Masz tu swoją broń.
Dziękuję.
W życiu nie widziałem lepszej stali. Musi być niezawodna.
To zawsze kwestia ręki, nie stali.
Okej. Dobra, no i mamy trochę tych misji teraz. Nie wiem, którą się zająć tak naprawdę. Weźmy oko za oko może. Okej, moi drodzy, jesteśmy już na miejscu. Także zobaczymy, o co chodzi z Roszem.
Prawda, żeś kiedyś królu Z rzeczką to trzeba się uważać. Jeden fałszywy krok i chuj złamany.
A, to nie tu, kurde.
Wiedźmin to się nie może ospą zarazić, nie? Prawda, żeś kiedyś królu...
Dobra, witam. O, podpaliłem się.
Byłeś tu i tam, to mi powiedz. A w Novigradzie to naprawdę moda?
Geralt z Rivii, cały i zdrowy.
Mówiłeś, że masz jakiś problem.
Mhm, z Wes. Wzięła paru ludzi i poszła za rzekę do Jawornika bić Nilfgaardczyków.
No i? To chyba właśnie robią partyzanci.
Robią, jeśli dostaną taki rozkaz. A ja zakazałem jej opuszczać obóz. Do odwołania.
Dlaczego Wes poszła akurat do tej wsi?
Widzisz, chłopi z Jawornika udzielili nam wcześniej pomocy. Nilfgaardczycy się o tym dowiedzieli. Poszła wieść, że szykują karną ekspedycję. Powieszą pewnie co piątego.
No to już rozumiem, czemu Wes tak się paliło, żeby iść z odsieczą. Nie rozumiem za to, czemu ty jesteś przeciwny.
Na wojnie giną ludzie. Nie tylko żołnierze, cywile też. Wszystkich się nie uratuje. O, tyle.
Miałem cię za idealistę.
No i zgadza się. Tyle, że ja mam tylko jeden ideał. Wolną Temerię. I dla niego poświęcę wszystko.
Przestałeś ufać Wes?
Gdzie tam? Dałaby się za mnie zabić. Nie w tym problem. Wiesz, czym się różni żołnierz od byle rębajły?
Mundurem?
Pytam poważnie.
Pytasz retorycznie, więc zamiast czekać na odpowiedź, po prostu mnie oświeć.
Żołnierz myśli taktycznie. Wie, kiedy uderzyć, a kiedy się wycofać. Kiedy szarżować, a kiedy czekać. Wes ma z tym problem. Jest porywcza, impulsywna, a w partyzantce jeden fałszywy ruch i wszystko idzie się jebać. Trzymałem ją w obozie, bo bałem się, że jak ją wyślę w teren, pójdzie na żywioł, popełni błąd. No i nie myliłem się.
No dobra, masz problem z dyscypliną, ale co ja mam w związku z tym zrobić?
Wes jeszcze nie uderzyła. Pewnie czai się ze swoimi chłopakami gdzieś w lesie koło tej wsi. Trzeba ją znaleźć, nim zaatakuje. Powstrzymać. Ty się znasz na tropieniu. Pomożesz mi?
Możesz na mnie liczyć.
Dzięki, Geralt. Wiszę ci przysługę. Spotkajmy się w Velen, pod drzewem wisielców. Stamtąd do Jawornika jest już tylko kawałek.
Wiedźmin to się nie może ospą zarazić, nie? Byłeś tu i tam, to mi powiedz. Prawda, że królów mordował?
To ta wieś na dole. Już czarno od Nilfgaardczyków. Szykują egzekucję.
A Wes nie widać.
Może jest porywcza, ale nie głupia. Czeka na odpowiedni moment. Chce pewnie uderzyć po zmroku, jak... Cii. Co znowu?
Ludzie, trójka, lekko uzbrojeni, skradają się. Tam, od strony.
Śmierć czarnym!
Epme! Syrkę!
Wygląda na to, że się spóźniliśmy.
Geralt, musimy ratować tę idiotkę. Za mną!
Czemu za tobą? Gdzie ty poszedłeś? No, czemu drogą biegniesz nie na skróty? I schowaj miecz, Geralt, spokojnie, jeszcze kawałek. Wes, okej. Chwila, Quen weźmiemy. Będziemy walczyć z czarnymi, interesujące. Co? Czemu wezwam? Czemu wezwałem konia? Chwila, co tu się w ogóle zadziało się? Weźmy jad wisielców. Dzięki. Ała! Myślałem, że Roche chce mnie zabić. Wes chyba tam umiera trochę. Kurna, Igni. Wow! Oficer już dobrze walczy. To oficera na koniec, bo mi Wes umiera. Fuck.
akcji. Kurna! Wes, odsuń się! Ja pierdzielę, jak ona mi utrudnia życie tutaj. A ten oficer jest strasznie dobrze wyszkolony. Nie mogłem się obronić. Ja pierdzielę, ty! No nie mogę go zabić. No odsuńcie się, Boże, jak oni mi utrudniają tu życie. Ona mi zaraz zginie. Ja pierdzielę. Co tu? Jakby to było na wyższym poziomie, nie dałbym rady.
Bez, kurwa mać, co ci odbiło? Ignorujesz polecenia, idziesz na samobójczą misję. I jeszcze zamiast założyć napierśnik, lecisz do walki w koszlinie rozpiętej do pępka, z cycem na wierzchu.
Nie jesteś moim ojcem, Roche. Nie będziesz mi mówił, jak mam się ubierać.
Ale jestem twoim dowódcą, więc masz mnie słuchać. Partyzantka to też wojsko do kurwy nędzy.
Nie mogłam zostawić tych ludzi. Oni nam pomogli.
Żołnierz jest od zabijania, Wes, nie od ratowania. Jak ci się nie podoba, wstąp do siostrzyczek Melitele i przyucz się na znachorkę. Ja pierdolę. Dawaj broń. Dostaniesz z powrotem, jak zmądrzejesz. Jeśli zmądrzejesz. Idziemy!
Oho, wygląda na to, że macie jeńca.
My nie bierzemy jeńców. Zabrałeś mi broń, Roche, ale poradzę sobie gołymi rękami.
Zostaw go. Dość trupów.
Co?
Słyszałaś.
Tak! I nie wierzę własnym uszom! On tu przyjechał mordować cywili. Widział nas! Chcesz, żeby wrócił do obozu i zdał raport?
Emhyr i tak już wie, że zabijamy mu żołnierzy. Niech zobaczy, że potrafimy ich też oszczędzić.
Roche, to bardzo szlachetne i w ogóle, ale ja czasem robię różne fuchy dla Nilfgaardczyków. Nie chcę mieć kłopotów.
Nie podoba mi się to, ale nie chcę cię narażać. Niech będzie.
Dobrze mówisz, Geralt. Dobry czarny to martwy czarny. Zatłukę go jak.
Odsuń się, ja to zrobię. Trokar!
Dobra, idziemy, zanim przyjdzie tu jakiś patrol. Dzięki, Geralt. A gdybyś kiedyś potrzebował pomocy, wiesz, gdzie mnie szukać.
Okej. Misja była powalona troszeczkę, bo kurna nie mogłem w ogóle obronić tej Wes w pewnym momencie.
Nudzi się takich biednych ludzi na...
Tragedia. Okej, więc teraz zrobimy jeszcze Filippę i na tym się skończy odcinek. O, mam z łowcami pogadać. Cześć.
Jakieś kłopoty?
Same kurwa kłopoty, jeden kurwa wielki kłopot.
Ale co cię to właściwie obchodzi? Coś ty za jeden!
Sposób na kłopoty. Przysyła mnie Radowid.
A, to ty! Czekaliśmy na ciebie.
Cóż za entuzjazm.
A czego się spodziewałeś? Zjawiasz się, jak odwaliliśmy połowę roboty i zgarniesz całą chwałę.
Podobno nie daliście rady wejść do środka.
Do wczoraj. Potem znaleźliśmy to. Wygląda niepozornie, ale moc ma potężną. Otwiera wejście.
Dobra robota. Oszczędziliście mi trochę czasu.
Radzi jesteśmy.
Czego się spodziewać w środku?
Wszystkiego to stara elfia świątynia, którą ta wiedźma Eilhart przerobiła na swoją kryjówkę. Popatrz na nich. Wpadli w magiczną pułapkę, a potem zaatakowały ich potwory. Ledwo uszli z życiem.
Ktoś z twoich ludzi tam został?
Weszło kilkunastu, wyszli tylko oni. Reszta to już raczej nie żyje.
Sądzicie, że Filippa ciągle się tam chowa?
Tego nie wiemy. Pewne jest tylko to, że tam była.
A skąd ta pewność?
Tropimy ją od Loc Muinne. Wyłupienie oczu to było za mało. Radowid powinien był ją tam zatłuc na śmierć. A tak to zamieniła się w sowę i uciekła. Leciała przez całe Kaedwen i Redanię, aż w końcu zaszyła się tutaj.
Czas sprawdzić, czy Filippa wciąż się tam chowa.
No dobra.
Nie licz, że ktoś z nas zejdzie tam po twojego trupa.
No, miło. A ten, nieźle, że w ogóle...
Jak myślisz, zdziała coś?
O, jeszcze sprawdźmy w sumie.
Klatka piersiowa kompletnie zmiażdżona. Żebra musiały przebić płuca.
A to?
Ciało miejscami zwęglone aż do kości.
Okej, na początku zabijamy łowców czarownic, a później dla nich robimy, więc nieźle. Znaczy pomagamy im, może nie robimy dla nich, ale... Dobra, tam coś się pojawiło do wzięcia, my już tu byliśmy wcześniej. A nie, bo to znowu pod tym, okej. Dobra, czyli wystarczy...
Gdzieś tu musi być mechanizm otwierający drzwi.
Mechanizm tutaj.
Brakuje jednej płytki.
Okej, 2 punkty doświadczenia, super. A potwory na poziomie 12.
Idealna kryjówka, jeśli jest się sową. Mnie będzie trochę trudniej się tu poruszać.
Dobra, tu czegoś mi brakuje, muszę zdobyć. Czyli na razie idę tutaj.
Portale, świetnie. Łowcy pewnie przy nich grzebali. Działa. Nienawidzę portali. Flaki się przewracają.
Okej, trochę tam syfu.
Ptasia lotka wystrzępiona na brzegu. To sowie pióro.
Dobra, gdzie jest wejście, bo ja się gubię. Cyk.
To mogłem się spodziewać, że hery uwielbiają
Wow, neker, ty! I to jeszcze wojownik nam się trafił. Dobra, hej. O, tu było do zapalenia. Dobra.
Cholera, ten jest nieaktywny. Może da się go jakoś uruchomić.
Kurna, muszę się ogarnąć, bo ja zaraz się zabiję w taki sposób, jak będę walczyć. Za każdym razem obrywam. Dobra, dzięki. I ciebie jakoś włączyć, tak? Ja bym stawiał na akcję. Nie. <laughs> No nie, może art.
Teraz powinno zadziałać. Udało się. Glif uruchomił portal.
Zgasimy ogień, kurczę. Dobra, idziemy. Oj, będzie długa misja chyba. O!
Cofnij się! Nie podchodź!
Schowaj to, bo się pokaleczysz.
Zaraz, ty jesteś tym wiedźminem, którego król miał przysłać.
Zgadza się. Za to ty chyba już pojąłeś, że tu nie jest zbyt bezpiecznie. Powinieneś zaczekać na górze, jak reszta.
Mowy nie ma. Ci tchórze uciekli, jak tylko zjawiły się potwory, a ja jestem wart więcej.
Poza tym wiem, że ma się tu zdarzyć coś ważnego. Dowiem się co i król Radowid na pewno mnie doceni. Dostanę awans albo może nawet medal.
<laughs> Ajajaj.
Myślisz, że Filippa ciągle tu jest?
Bo ja wiem, niby przeszukaliśmy kilka pomieszczeń, ale tu jest mnóstwo zakamarków. Jakby chciała, to mogłaby się schować, szczególnie w postaci sowy.
Co takiego ma się tu wydarzyć?
Tak dokładnie to nie wiem, ale natknąłem się na notatki Filippy Eilhart. Pisała o Idzie Emean, Margaricie Lozontil, Francesce Findabair i Fringilli Vigo. Na moje oko mają się tu spotkać.
Dobra, wychodzimy stąd.
Mówiłem już, nie ma mowy. Poza tym wyłamałem ogniwo przy teleporcie. Musimy zaczekać, aż po nas przyjdą.
Nie przyjdą po nas. Oddaj mi kryształ, wyciągnę nas stąd.
Tam są potwory.
Obronię cię.
A co, jak nie zdołasz?
Bądź grzecznym łowcą i oddaj mi kryształ.
Jestem grzeczny, proszę.
Super. I co, że tu mam? Nie. Dobra, tu co?
Listy miłosne?
List. Pomijam twój ulubiony, zamiast nie, bla, bla, Dijkstra. Okej.
Ciekawe. Filippa rzuciła jakąś kobietę dla Dijkstry. Kolejne pióro. Filippa raczej nie trzymała tu ptaków, tylko korzystała z polimorfii.
Dobra. To tyle to wiemy sami. I co, jak tutaj tego użyć? Chwila, co? Tam na górze coś.
Ja tu poczekam, przyjdą po mnie.
Coś jest nie tak. Chwila, mamy tutaj to miejsce. Tu podpalmy. Tutaj kryształ, dobra.
Dobra, teraz trzeba go jakoś uruchomić.
Dzięki. Nekerów tak się boicie? Au. Dzięki.
To musiało być jej laboratorium.
Okej, co my tutaj mamy? Tutaj jest ten powrót, tutaj kolejna lotka.
Kolejne pióro. Filippa raczej nie trzymała tu ptaków, tylko korzystała z polimorfii.
Okej, i tu możemy zejść na dół, tak?
O, tunel. Ciekawe, dokąd prowadzi.
Okej, a tu jest co?
Kolejny nieaktywny portal. Brakuje ogniwa zasilającego. Może spodobało się Nekerom.
Dobra, czyli musimy zejść. Witam.
Jest i ogniwo.
Dobra, dzięki. Spodobało się Nekerom. No nieźle. Dobra, chodź. Ciekawe, czy będziemy mieli opcję oszczędzić, czy nie. Mam nadzieję, że nie. Bo inaczej będzie lipa. Bo nie będę mógł się zdecydować, czy będziemy wierni królowi, czy pozwolimy jej żyć. Okej, zamontowane. Art. Igni. Dawaj, odpalaj się. I jestem.
To musi być najniższy poziom.
Wybornie. Co my tu mamy? Skrzyneczka. Buty rębacza. Okej. O, i kawałki do petard. Portal za portalem. Zastanawiam się w sumie, czy możemy tam coś znaleźć za tym portalem. No tutaj mamy... O właśnie, mogliśmy. Wyśmienity filtr. Okej. To się opłacało, widzicie, sprawdzić. Teraz tak, tu nic, tu nic. O.
No tak. Nie mogło się obyć bez strażnika.
Poczekaj, nie bij, nie bij, nie bij. Kim jesteś? Jesteś magiczną istotą. Ja mam na magiczne chyba dobre oleje już. Wyśmienity, no to widzisz, chyba nie żyjesz. Okej, troszeczkę boli. Będziesz długo tak rzucać? A myślisz, co robić? Jak do ciebie podejdę, to podpalasz? Tak, on mnie podpala automatycznie.
Urna. To nie będzie takie proste. Dobra. Chciałem go zrobić jak najszybciej, bo że mnie ciągle krzywdził, to to było niebezpieczne. Dobra, grzybek. Tu nic chyba. Tam jest jakieś dziwne zejście. O, skrzyneczka. Ale jakieś takie beznadziejne te rzeczy. O, nie to. Pyk. Pyk. O, floreny. Jak tu wejść na górę? No dobra, to teraz chyba wszystko przeszukane i można iść już do tej głównej komnaty. Cyk.
Łóżko, stół, kilka krzeseł. Skromnie, ale jednak wygląda jak mieszkanie. To Agaty. Filippa zawsze nosiła takie na szyi. Tylko dlaczego są zakrwawione? Albo z kimś walczyła, albo użyła ich do swoich eksperymentów. Zakrwawione narzędzia chirurgiczne. Filippa przeprowadzała tu jakąś operację. Notatki, prawie całkiem zwęglone. Nic się nie da odczytać. Co to? Anyżek i kora brzozy to silna substancja odkażająca. Megaskop, osmolony i nadpalony. Może któryś z kryształów przetrwał. Kryształ z megaskopu, mocno ukruszony. Triss będzie wiedziała, co z tym zrobić.
No to cóż, moi drodzy, musimy wrócić. Na tym zakończymy też odcinek. Nieźle, że kurczę się okazuje, że ona jakąś operację przeprowadzała i ja strzelam, że ona sobie coś z oczami robiła. Coś robiła sobie z oczami. Bo miała przecież wyłupione, czy jakoś tak chyba i miała silny środek odkażający, no to jakby eksperymentowała na kimś, to raczej by nie użyła tego, myślę. Dobra, i... A mogę użyć w ogóle tego portalu?
Chyba niezbyt, co? O, fajnie, że mogę teraz przez to przejść, bo prawie bym umarł. Dajmy igni. Naprawdę tu nic nie ma, gdzie po ten położyć? No trudno. To idźmy dalej. Wychodzimy.
Żyjesz.
No, żyję.
Znalazłeś coś?
Kurz, brud i kryształ z megaskopu.
Pojęcia nie mam co to, ale pewnie jest ważny. Dawaj go, oddamy go królowi.
No, nie sądzę, mój drogi.
Zapominasz się. Rozkazy zachowaj dla swoich ludzi.
Jak sobie życzysz. Brać go!
Okej, fajnie. Muszę was nauczyć pokory, wszystkich tutaj. Żegnam. Cóż, mogliście być grzeczni, ale woleliście mi dać więcej rzeczy, żebym mógł posprzedawać u handlarzy. Dzięki, że wspieracie mój skarbiec, mój worek z kasą, że tak powiem. Przydadzą mi się oszczędności.